Żeby dobrze wejść do nowego życia, potrzebujesz pokłonić się starej wersji ciebie. Niezależnie od tego, jakie błędy popełniłaś, co działo się w twojej przeszłości, podziękuj sobie, abyś mogła wejść do nowego. Podziękuj starej wersji ciebie, że mimo różnych trudności, mimo różnych słabości, którymi ta twoja stara wersja ciebie się charakteryzowała, być może dlatego, że nie wiedziała, że są inne wartości i korzystała z tego, co znała. Podziękuj tej starej wersji siebie, połącz się z nią, na przykład w taki sposób, że weź stary kubek. Może masz taki kubek właśnie sprzed lat, ja mam jeszcze z poprzedniego mieszkania. Zaparz sobie jakiś ulubiony napój. Ja mam kawę inkę z cynamonem, kurkumą, kardamonem, pieprzem cayenne. I pobądź tak symbolicznie z tą starą wersją ciebie w tym nowym. Podziękuj za to, kim byłaś. Podziękuj sobie za te wszystkie mocne cechy, którymi się odznaczałaś w tamtym momencie twojego życia, które doprowadziły ciebie do tego miejsca, w którym jesteś dzisiaj.